Siemaneczko, z tej strony Mikols, a to jest kolejny film, w którym wraz z moimi ziomeczkami z rapów, czyli Tobiaszem i Napierakiem, będziemy przechodzili Minecrafta, ale do gry dodaliśmy magiczne różdżki.
No. Co jest?
Chciałbym dodatkowo wspomnieć, że ponad sześćdziesiąt procent osób, które ogląda moje filmy, nie subskrybuje jeszcze mojego kanału. Zbliżamy się do fajnej granicy stu pięćdziesięciu tysięcy subskrypcji. Jeżeli chcesz mi pomóc w przekroczeniu tej bariery, zostaw suba już teraz i nie zapomnij o strzeleniu łapki w górę. Bez zbędnego przedłużania zapraszam do oglądania.
O, siema.
Siema.
Witam, witam. Ej, ale ta pelerynka w ogóle pasuje do tego, ponieważ w dzisiejszym filmie zostaniemy
Witam.
Tak?
czarodziejami. Pelerynka pasuje do bycia czarodziejem, przynajmniej dom dla mnie.
Czarodziejem.
No, będziemy czarodziejami.
Ja kompletnie nie wiem, co dzisiaj robimy, tylko wiem, że tekstur pack się nazywa Custom Sticks.
No zobacz, Avada Kedavra!
<laughs>
Dobra, dobra, nie, dobra.
Co ty robisz, wariacie?
Czyli rozumiem, że będziemy mieli w dzisiejszym filmie nowe patyki, które tak naprawdę będą nowymi różdżkami, bo chyba tak
Tobiasz pająk!
Różdżkami.
będzie można to nazwać, no nie?
Zgadza się. Tak, tak.
Dzisiaj pierwszy raz zaczynamy w nocy, tak?
I chyba.
Tak. Dzisiaj jest kolejne utrudnienie, jako że mamy różdżki w Minecrafcie, to zaczynamy w nocy.
<gasps> Wilk zabił jakieś zwierzątko. O, dobra, free jedzonko. Nice.
Trzy jedzonka, tak. O jest! Czek- o!
Dobra, znaczy...
Już zaczęło się, już się
Ja...
Mikols...
zaczęło, już się zaczęło. Mikols Creeper w czwartej minucie nagrania.
Mikols już...
PogChamp.
Dobra, zróbmy sobie toolsy i zaczniemy od, od tego, od pierwszej różdżki, której, którą jeszcze nie wiem, jak się skraftuje.
Nie no, zombiaki, idźcie stąd.
Creepery cię dojeżdżają.
Ej, jak coś, chłopaki, musimy znaleźć świnki.
Dobra, zrób...
O, mam jedną świnkę.
A czemu świnki?
Musimy zebrać sześć mięsek surowej wieprzowiny. Sześć surowej wieprzowiny. Myślałem, że jeszcze...
Surowej wieprzowiny.
Tak, dalej gram po polsku.
No tak mówi.
Surowa wieprzowina. Dobra, szukamy surowej wieprzowiny. Czyli świnek po prostu.
No ale to...
Widzę świnkę.
Świnek.
Dobra, jak się ją kraftuje?
W sensie ja skraftuję chyba, co? Skraftować wam po prostu?
Dobra, masz. To wszystkie dla nas i nam rozdasz, spoko.
Czy chcecie każdy sobie kraftować?
Pająk!
Powiedz, jak się ją robi, ale ty kraftujesz, no.
Uwaga, uwaga. Kraftuje się z dwóch y, tych surowych pork chopów chyba to są, tak? Nie, pork to jest upieczone. Tak jak patek, tak, tak jak patek, no, no, no.
Okej, rozumiem.
Dobra, to ty, Mikols, zajmij się różdżkami, my cię chronimy, bo Napierak, nie wiem, awczy zamiast bronić yy, cię, Mikols.
No.
Mam trzy różdżki, proszę Tobiasz, to jest dla ciebie.
Ładnie wygląda, taka różowa.
To jest dla ciebie.
Bacon stick. Co?
Czuję pierwszy.
Atak enemy to... Co?
Co ty robisz?
Atak... Atak enemy knockback tysiąc to jest, czekaj.
<laughs> O Jezu, jak poleciałem do wody! Tobiasz, patrz jak dalej od ciebie w ogóle poleciałem.
Dobra, Tobiasz, podanie!
Lol, krzywo poleciałeś. Dawaj. O, jak
No schowałem.
Ej, kurą najlepiej, kurą najlepiej, bo ona tak...
przeleciał? Ej, ja mam lepszy pomysł, czekajcie. Dawajcie mnie tu, Mikols, mnie dawaj, tylko z tej strony, z tej strony, nie do wody.
Chcesz... Co, w tą stronę?
Kogo to telefon? Dobra.
Knoknąć cię?
Napierak, broń zombiaka.
<laughs> Broń zombiaka?
A fajnie, to można wykopywać. Nie, dobra. Mikols, trzy, cztery, jak będę u góry.
Do wody!
O, czekaj. Bo akurat, akurat opadałem. Co jest? Ja mam jedno serce w ogóle. No to chodź tak od dołu, jak ja będę w powietrzu. Dobra, go. Dobra, półtora serca.
Ej, do owcy!
Ale...
Uważaj, uważaj.
Ej, ale gdybym był jeszcze tak wyżej, to bym jeszcze dalej poleciał.
Myślałem, że dalej polecisz.
Czekajcie chwilę, czekajcie, czekajcie, czekajcie.
Bardziej wzdłuż tej polany.
<laughs> Nie zdążył, nie zdążył, nie zdążył.
Co za amator!
Ale to jest fajny pomysł. Siup, siup.
Ja pobiegłbym w tą stronę. Ej, weź mnie knoknij.
Ej, sprawia mi to fan, sprawia mi to...
Albo ja ciebie.
No, dawaj.
Southwest trochę, Southwest.
Bo to jest satysfakcjonujące. No biegnij, nie zatrzymuj się.
A, biegnąć. O kurde, jak się odbiłem, no.
Ja też będzie można...
Musimy, chłopaki. Tobiasz, podanie.
Co?
<laughs>
Nie próbuj, Napierak.
Ech!
Co? O kurde!
Nie!
Ej, Napierak, ale zabij go.
No to wiedziałem, że Napierak będzie...
<laughs>
Mogłem, mogłem mu nie, nie dawać w ogóle tego pomysłu, ja pierdzielę. Dobra, Mikolsie, jaka, jakie jeszcze istnieją różdżki, żeby dalej jakby, żeby po, po zlutowaniu wioski kolejny etap.
Tak. Idziemy w cave'y, w sensie zbierzemy sobie żelazo i później złoto i postaramy się znaleźć diamenty. Dobra, chodźmy do cave'a, tu widzimy jakiegoś cave'a, to może przyjdziemy do niego po prostu i spróbujemy znaleźć...
No dawaj.
Tak, tu jest, tu jest dużo, no, no.
Ty, chodź Napierak tu.
Schodzę. Idę. Spoko, już nie z takimi wojownikami walczyłem.
To nie wiem gdzie tak szczerze.
<laughs> Uważaj!
Aaa!
Knokuj go!
Gdzie? Gdzie, gdzie, gdzie?
<laughs> Jaką mieliśmy walkę na creepera między sobą, bo był creeper między nami i knokowaliśmy creepera. Ja, ja raz do niego, a on do mnie. Czekaj, to wiesz, wyjdę do góry do ciebie.
<laughs> Serio? Czaję.
No.
Jest potrzebne mi jedno żelazo. I dajcie jedną sztabkę, bo i tak... A nie, ile, ile z golema wypadło?
Pięć Napierak odpowiedział.
Pięć.
Ej, daj, daj te pięć żelaza.
To weź rzuć jedną sztabkę.
A po co ci?
Jedną, no rzuć, rzuć.
Wiem, co ty chcesz zrobić.
Ej, odsuń się, odsuń się, stój tam, stój, stój tam. Nie no, to słabo wleciało, ale rozumiesz, co chciałem zrobić?
Nie, w bok skręcił. Tak, tak. Dobra, chodźmy. E, zrobię różdżki kolejne trzy dla nas. Proszę, tu jeden.
A.
Iron nowa różdżka, ale fajnie wygląda.
I proszę.
I co robi?
Wygląda...
No fajne są.
Breaking a block drops a iron ingot. Czekaj. Nie rób.
O kurde! Mamy nieskończone żelaza.
Ej, dobra, macie, proszę bardzo.
Czekaj, jakbyśmy to zrobili na liściach?
No to na liściach jeszcze szybciej, nie?
Na liściach jeszcze szybciej, no.
No.
Ej, albo na grzybach, grzyby się chyba najłatwiej tak niszczy, no nie?
Ej, albo na tej, nasionach po prostu. Na e, trawce na górze, nie? Biegasz i trawkę rozwalasz.
Ej, albo patrzcie to, nici, patrzcie to.
O kurde, no, szybko.
<laughs> Tylko że, tylko że zniknęły już, nie?
Złoto jeszcze znajdźmy. Złoto i diamenty.
Jest? Ze złota też jest?
Tak, tak, złoto. Tak, złoto i diamenty, no. Tyle nam zostało.
O, żelazo mi z zombiaka wypadło.
Ej, mineshaft tu jest!
Diamenty!
W spawnerze?
Serio? A ile diamentów?
O!
Pięć, no nie.
No, znaczy...
No pokaż, jak się kraftuje.
O, ale ładna jest.
Ale trudny, trudny crafting.
Kozacka.
Trudny crafting, widzowie.
Trzymaj, proszę cię bardzo.
Dobra. I jeszcze robię dwie złote po prostu.
A, okej.
Tak samo chyba działa jak ten, nie? I złota i ten.
Tak, w sensie chodzi mi o to, że mogliśmy w takim razie jednak jedną skraftować i wyszłoby na to samo.
Kurde, no wybuchł mi.
A ile masz tego prochu?
Cztery.
No to możemy spróbować, zobaczyć, może też coś będzie dawać, że wiesz.
Dobra, craftuję, uwaga. Bang. Ale w ogóle zawaliście wygląda. Masz. Ja wiem co robi, masz Tobiasz też.
A, że to ła...
I po prostu wy pokażecie, ja to nagram po prostu. Ja wiem co robi. <laughs>
No średnie takie, szczerze powiem.
Czekaj.
Nie!
Ej, lawa, lawa, Tobiasz, lawa się zlewa na item. A nie, nie zlewa się na itemy, dobra, nice. Mi zostało sześć serdu... Tobiasz, itemy wysadziłeś.
O, ale mam wszystkie różdżki, różdżki wszystkie mam, tylko po prostu bekonową mamy, ironową mamy, goldową mamy, diamentową mamy yy, i, i prochową mamy.
O! Chodź.
Jabłek na razie nie mamy.
Zabij mnie, bo ja mam loa przez niego.
Zabić cię?
Możemy iść do netheru, wydaje mi się na razie. O.
No, no, no. Ej, ale nie mamy zapalniczki.
No to trenować znowu dziesięć lat.
Mam.
Masz? A masz, no bez kitu.
Mam.
Dobra, wchodzimy. I tak, no, tak naprawdę to potrzebujemy tylko fortecy.
Dobra, biorę lawę. Czekajcie, tylko nie waż się.
Ej, znowu nie ma niku Tobiasza.
Faktycznie.
No i dobrze, jestem bezimienny. Nie!
<laughs>
Powiedziałem, nie waż się.
<laughs> Ale i pa jak
Mikols
Ale ty masz
prze...
też.
szczęście.
No nie no. O, patrz tu!
<laughs>
Ja trafiłem na bloczek.
No i dobra, dobra, opuszczamy Napieraka.
Napieraka zostawiamy.
Siema Napierak.
Elo, przejdź przez nas przez
Elo,
Dobra, ja idę w
tą lawę.
siema.
drugą stronę, bo ja idę.
Forteca!
<laughs>
Ja nie idę
Patrz z tej
Gdzie?
tam.
strony. Patrz, noga, noga tam, widać nogę.
Gdzie? Ja nie widzę jeszcze.
Ty, Napierak tu jest.
<laughs>
Knopnij mnie, knopnij mnie.
O kurde.
Nie!
Jeju, jaki to był skok bliski u mnie. Gdzie jest ta no?
Nie próbuj nawet ze mną wojować.
Ej, piglin cię goni.
Ej, ale jaka ładna ta forteca.
Fortesia. Co?
Nie! Nie! Nie!
Dobra, nie mam szans.
A co się stało? No co?
Napierak mi skokował tak centralnie do lawy.
Napierak, co ty zrobiłeś?
Co? Przecież ja go do przodu noknąłem.
Napierak, nie, nie wierzę w to.
Ja go do przodu...
Nie, Napierak zepchnął Mikolsa do oceanu. Nie, nie mam pytań.
Przecież przysięgam, że celowałem w stronę fortecy.
Oddajesz, oddajesz wszystkie patyki Mikolsowi za to.
Nic nie oddam.
Elo, widzę was.
Jest, Mikols, chodź, chodź, chodź Mikols.
Nie no, ja chciałem mu dać itemy.
No co?
Jest!
Jaka kilaura!
Masz. O, itemy, itemy, Mikols.
Moje itemy. Itemy.
Dobra, już nie wchodzę do tego netheru.
Oddaj, oddaj bekona, oddaj bekona. Dobra, możemy wlecieć i widzę spawner.
Tak, ja tam już byłem. <laughs> O nie, nie.
A Endzie,
Jestem ninją.
O, zrobiłem.
Endzie będzie znowu czaj.
Uuu, Mikols.
<laughs> Ale wiesz, co jest najlepsze? Że ja chciałem do ciebie na kratkę skoczyć, a ty się zacząłeś budować do góry.
A, ja wiem, wiem, wiem. I czekajcie, podam wam go, podam wam go, idźcie tam.
Dobra, dobra, dawaj.
Macie Blaze'a.
O kurde.
Co? Aż się odbił, jakie to jest mocne.
Ale do ciebie strzela dalej. Ile mamy pałek?
Ja mam dwie.
Ja jedną.
To potrzebujemy, czekaj, tak żeby pomyśleć mądrze, to chyba potrzebujemy osiem pałek.
Okej, ale wtedy Endermanową z dwóch Eye of Ender, a żeby mieć dwa Eye of Ender trzeba mieć jedną pałkę, czyli plus trzy.
Nie, nie.
Czyli siedem plus trzy to dziesięć, dziesięć plus sześć to szesnaście. I tak się zastanawiam, bo perły oznaczają, w sensie jakby najbardziej mi się kojarzą z teleportacją. Co jakby to była różdżka teleportująca i powinniśmy ją teraz skraftować? Co o tym sądzisz, Mikols?
Wydaje mi się, że też tak będzie, no. Wydaje mi się, że tak będzie.
To, to weź na razie tylko z dwóch na
A nie, to jest
Co się stało?
razie skraftuj.
bastion. Myślałem, że to jest bastion.
To nie jest bastion, Napierak idź farmić.
Ale ja nie mam craftingu, musisz mi dać crafting.
I chodźmy przetestować wtedy tą, mm, tą, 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 jaką?
Różdżkę Endermanową.
No to pokazuj, demonstruj.
Dobra.
Teraz ty.
Demonstruj.
Co?
Strzelam, że ona teleportuje, tak mi się kojarzy.
Też tak strzelam.
O!
<laughs> Ale myślałem, że H P nie zabiera!
Ale to perła, perłą w ogóle, ale ona jest zarąbista.
No nie!
Ale to było... <laughs> Ja pierdzielę.
<laughs> A, po, a pokaż jedną perłę, zrobimy tą różdżkę i zobaczymy, czy ona działa tak, jak myślę.
Dobra. Dobra.
Tylko musisz crafting jeszcze położyć. A, czekaj, bo ja potrzebuję...
Okej, czy to jest od Eye of Ender różdżka?
Ta, Eye of Ender różdżka, no. Ty, patrz tu!
Co? I czekaj, pokaż mi ją.
Co to jest? Widzisz, jak na końcu skręca?
Po... Stronghold stick, right click to locate.
Eye of Ender różdżka, no.
<gasps> To my nie potrzebujemy wcale pereł! Masz, masz dwie perły na teleportującą.
Ale nie, ale może potrzebujemy, żeby położyć w portal, żeby otworzyć portal.
Chcemy craftować teraz z blazów? Ile masz tych blazów?
E, osiem ja mam blazów.
No dobra, no to starczy na wszystko, no to możesz skraftować dla siebie jedną, ja dla siebie jedną. <gasps> Dobra! Przez przypadek sprawdziłem już, ej, przez przypadek sprawdziłem już, co ona robi.
Co jest?
Kliknij we mnie.
O kurde!
Je... Dobra, walka ga...
Nawalej w tego!
Co jest?
Jaki to jest? Full combo!
Co jest? To można spamić tak!
Full combo! Uważaj, dobra, zejdźmy w dół, wejdźmy do normalnego świata, żeby ta, jak coś to tam zginąć już.
A, jeszcze jedzonko w ogóle, nie?
Ta, jedzonko musimy ogarnąć sobie, no.
Dobra, jesteśmy, to wyjdźmy na górę, ogarniemy jedzonko i wtedy już będziemy mieli czystą sytuację, jeszcze na górze łóżko postawimy, ale ja mam nowe łóżko, w sensie, w sensie mam łóżka, żeby postawić na górze nowe.
<laughs>
Chodź, Mikols. Dobra. Chwila prawdy, uwaga.
<gasps> Czekaj, będą wypadać?
O kurde!
Wypadają! Ale mamy tego, ale mamy przyspieszenie rozgrywki, ale zarąbiście.
Mikols?
Ej, dobra, słuchajcie, słuchajcie, zastopujmy na chwilę. Ogarnijmy sobie Diamond Stickiem e, dwa diamenty. Następnie, e, następnie ogarnijmy sobie motykę i pozbierajmy jabłka, żeby przetestować ostatnią różdżkę i z tymi wszystkimi różdżkami przejdziemy grę.
O, mam jedno jabłuszko.
Mam drugie.
No jest dobra, wróćmy. Chodźmy pod łóżko. Dobra. Mm, kraftuję drugą i co? Kraftuję już różdżki, to też sobie skraftuj tak normalnie jak ten.
Dobra.
Oje.
To co ono oznacza?
Y,
Healing stick się nazywa.
Weź mnie z siekiery. O, z miecza, no.
Nie mam siekiery, mam mieczyk.
Jeszcze parę razy. Dobra.
<laughs>
Ej, bez kitu, to jest lifesteal.
No. Czekaj, zabiję tego pająka.
Ej, to się, ej, to w sumie zarąb... Ej, to zarąbiście, że lifesteal, bo my mamy problem z tym jedzonkiem cały czas, no nie? Więc oprócz tego jedzonka jakby do sprinta, no oprócz jedzonka do sprinta, no to mamy przynajmniej tego.
No, tylko że biegać i tak nie będziemy mogli.
Możemy się lifestealować bez jedzonka tak naprawdę, więc zarąbiście. Wiecie, jak możemy szybko robić? Patrzcie to. Miejcie trzy, trzy na pasku i patrzcie to. Ja będę stronghold stickiem szukać, cykamy ender stickiem perły do przodu, żeby szybciej znaleźć strongholda, a następnie będziemy się heali, healować serduszka te, które stracimy za pomocą ender sticka, healing stickiem.
nie mam.
Czajcie?
Mam.
Dobra, cykamy perłę, a następnie healujemy się na jakimś zwierzątku healing stickiem. Ale zarąbiście, się leczę do fulla i sobie cykam znowu. Siema, płynę. O, co jest?
Czekaj, ja wsiadam do ciebie do łódki.
O, tu skręciło lekko, dobra, czyli to jest na tej wyspie, jak nic, patrz.
Cześć.
Patrz, teraz odpłynę z tej strony. Aż już sobie włączę chunki nawet.
I będzie na wyspę?
Patrz, i teraz w stronę wyspy poleci pewnie. Tak!
O kurde, bez kitu.
Oczywiście, zawsze tak jest. To jest ten chunk, szukamy cztery cztery.
A ja bym się wkopał tak, żeby w portal room trafić.
To czekaj, skoczycie za mną. Albo teleportujcie się perłą na dół, czekajcie. Dobra.
Siema.
I czekaj, chcę coś przedstawić. Patrz to, Mikols. Uwaga.
Nie, ja właśnie myślałem, że tak będzie działać. Szkoda.
No dobra, ale tak czy siak mamy w takim razie.
Tak. Możesz spamić.
Macie tam łóżko postawione?
No, no i skończyły mi się, teraz ty musisz dokończyć. Właśnie, łóżko postawmy, masz. Mikols, respawn pointa postaw, bo z, wiesz, z napierakiem to różnie, wiesz.
Ta.
Dobra, go, Mikols.
Dobra. Ej, Silverfish to był.
Bum.
Był. To wiesz, już perłę cyknął.
Dobra. Nie no, Ender Stickiem, nie?
No tak, tak.
Czy możemy w ogóle... Pytanie jest takie, czy...
Ej.
O Jezu, uważaj, aż tak nie spam. Co wy robicie? O, wy giniecie od
O nie.
Leczymy się.
Endermanów, co jest?
Ja się healuję.
Leczymy się.
Czemu aż tyle Endermanów ma na was agro?
Dobra, mam pomysł.
Nie, to nie był dobry pomysł, Napierak. Teraz wszystkie Endermany mają na nas agro.
Zginęłeś?
<laughs> Nie, ja nie, ty tak.
Mam jedno serce.
Chłopaki, bo teraz nie mam drogi powrotu.
Ej.
Dobra, git.
Ej, wy ser... Czekaj, bo ja umrę od plamy.
Ten nie może zginąć.
O.
Zginąłem!
Dobra, plan jest taki, Mikols. Ej, czekaj, to się da normalnie dosko...
No, ja przeskoczyłem.
Ja też przeskoczyłem, Tobiasz.
No, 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 bo ja testowałem. Ty, ej, mam zarąbisty pomysł. Przy głowie tego, przy głowie Endermana rozwalę wełnę Explosive Stickiem. Rozwalę Explosive Stickiem wełnę i powinno zabrać obrażenie. Nie strzelaj Napierak.
Już nie strzelam.
Uwaga. Sprawdźmy to. To jest eksperyment społeczny.
Powinno, powinno.
Uwaga.
O jest! Ile dipsa, co jest? Dawaj jeszcze raz.
Jest!
Jest! Ale damage, co jest?
Ale się udało! Co jest?
Ale jaki wielki damage w ogóle.
To jest broken.
O nie. Nie!
Wojna!
Proszę! Nie!
Jest! Przeskakuj! Powstrzymałem Napieraka!
S! Przeskoczyłem.